Czy mieliście kiedyś tak, że zaplanowaliście sobie cele na dany rok, a potem porzuciliście je chwilę po pierwszego stycznia? Bo ja tak miałam co roku. Dlatego w tym filmie postaramy się przygotować i zresetować na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, tak aby był on jeszcze lepszy niż oczekujemy, chociażby dla dotrzymania własnych obietnic. Witam na moim kanale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Sama nie wierzę, że to mówię, ponieważ ja żyję jeszcze w czasoprzestrzeni tak naprawdę dwa tysiące dwudziestego, a tu już mamy dwa lata później i... Ale tak mówi każdy i pewnie będziemy się mylić, pisząc datę jeszcze przez najbliższe trzy miesiące, więc czas się przyzwyczaić, że mamy trzy dwójki w dacie. Zapraszam Was dzisiaj na pierwszy film w nowym roku, który miejmy nadzieję rozpocznie jakąś nową erę na moim kanale, bo guess what? Jest to nam bardzo, bardzo potrzebne, a przynajmniej mi. dwa tysiące dwudziesty pierwszy wydawało mi się, że był tragicznym rokiem. Serio, jak sobie tak powracam w głowie, to nie mam jakichś bardzo dobrych wspomnień i nie myślę sobie o tych dobrych rzeczach, które się mi przydarzyły, tylko raczej o tym, co mi nie wyszło, co mi się nie udało. Takie wiecie, negatywne myślenie typowego Polaka. Natomiast ostatnio robiąc na moim Instagramie podsumowanie roku, zdałam sobie sprawę, że faktycznie ten rok był bardzo dobry i mam bardzo dużo nowych i cudownych wspomnień z niego, ale mimo to listopad i grudzień wyglądały tak. Jak sami mogliście zobaczyć, nie były to zbyt dobre miesiące. Trochę jakby z moich prywatnych przyczyn, których nie będę tutaj wyciągać, ale jeżeli chodzi o YouTube, no to też niezbyt mi szło, a to jednak jest gdzieś tam moja, powiedzmy, trochę zawodowa część życia, ale do tego też jest to moje hobby, więc jeżeli było mało oglądalności i ja się czułam źle, to potem czułam się jeszcze gorzej, bo myślałam, że wiecie, nikt nie chce oglądać tego, co robię i może gdzieś ta moja era YouTube'owa się skończyła. Natomiast przyszedł vlogmas, który zasiał takie u mnie ziarko nadziei, że wiecie, będzie lepiej. Nie było, było jeszcze gorzej, <laughs> te wyświetlenia naprawdę były małe, ale doceniam każdą osobę, która ze mną była, jestem wdzięczna i sama udowodniłam sobie, że się da. Ale umówmy się, ten kanał potrzebował zmian, bo byłam bardzo mocno wypalona i teraz jak patrzę z perspektywy czasu, to szczególnie te ostatnie vlogmasy nie były totalnie w moim stylu. Po vlogmasie wzięłam sobie tydzień przerwy, as you can see, ale powracam z totalnie świeżą głową, nową kartą. Kiedyś dla mnie tydzień to było nic, a teraz moja głowa jest pełna pomysłów. Moja głowa jest teraz gotowa do pracy i mam nadzieję, że mi to nie zniknie. Także przygotowałam sobie kawę i wy zróbcie to samo, albo herbatkę, matchę, co chcecie. I zasiądźmy razem do rozplanowania dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nieważne, że jest już pierwszego stycznia, ale lepiej późno niż wcale, okej? Spostrzegawczy mogli już zauważyć, że zmieniłam nazwę kanału, ponieważ na początku, kiedy jeszcze tutaj nie było filmów, mój kanał nazywał się Julia Groszek. Ale chcąc wstawić pierwszy film, radziłam się pewnych osób i słuchajcie, dostałam taką radę, że nazwa Julka Groszek, czyli ta, którą miałam do wczoraj tak naprawdę, jest tą nazwą właściwą i że po prostu, wiecie, Julka brzmi lepiej, przyjaźniej i że, wiecie, więcej osób mnie zasubskrybuje, dlatego, że będzie widziało, że nie jest to taki poważny kanał, no bo umówmy się, są aspekty poważne, no ale wiecie. Czy ja wyglądam na poważną osobę?
<laughs> Ogólnie jeżeli chodzi o moich znajomych, to rzadko kto w ogóle posługuje się moim imieniem, ponieważ ja też tego nie lubię. W sensie lubię swoje imię, jakby nie mam nic do imienia, ale jednak posiadanie, wiecie, takich przezwisk wysuniętych z kontekstu jest o wiele lepsze. Ale dobrze, dojdźmy do brzegu. Uważam, że nazwa Julia Groszek, pomimo że jest poważniejsza, jest o wiele lepsza, ponieważ to jest moje pełne imię i nazwisko. Wszystkie opinie, wszystkie tematy, na które się wypowiadam, mówię ja w swoim imieniu i po prostu lepiej mi to brzmi, kiedy jest to tak pełne imię i nazwisko. Także to jest pierwsza zmiana. Druga to profilowe. Jest to tak naprawdę moje ulubione zdjęcie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i stwierdziłam, że może to będzie taka mała tradycja, że z początkiem roku będziemy po prostu ustawiać nowe profilowe, ale potrzebowałam zmian. Tamto zdjęcie było nieaktualne, bo było z dwa tysiące dwudziestego, no i wyglądam teraz trochę inaczej, więc wstawiłam moje ulubione zdjęcie, żeby mój kanał też dobrze mi się kojarzył. A jeżeli chodzi o to tło za zdjęciem, powiedzmy, to również je zmieniłam, w sensie w momencie, kiedy to nagrywam, jeszcze ono nie jest zmienione, ale planuję je zmienić, dlatego że nie podoba mi się to, jakie było ono do tej pory. Kiedyś powierzyłam to tło pewnej osobie i na początku mi się podobało, potem mi się znudziło i do tego stopnia mi się znudziło, że musiałam je zmienić, więc wstawiłam byle co i nie miałam w sumie pomysłu na nic nowego. A że naprawdę zrobienie tego tła z tyłu nie jest takie proste, a ja jestem Zosia Samosia i totalnie chcę, żeby wszystko robione na tym kanale było robione przeze mnie, no to po prostu męczę się. Męczę się i do tej pory ono nie jest skończone, nawet nie zaczęte. Ale jak wstawiam ten film, to pewnie już jest nowe tło. Możecie mi dać znać, jak się podoba. Myślę, że te zmiany wyszły mi na lepsze, że pokazały mi po prostu, że bardzo szybko, jeżeli coś mi się nie podoba, to mogę tak to zmienić. Mam wrażenie, że to tak domknęło do końca ten etap vlogmasów, który totalnie nie był spójny z tematyką mojego kanału. Nie wiem, lubię vlogmasy, ale ten rok totalnie miał vibe'u świąt. Nowy rok to są nowe postanowienia. Moje w tamtym roku były totalnie zawyżone. Miałam za wysokie oczekiwania co do samej siebie, więc pod koniec właśnie roku myślałam, że on był tragiczny, bo prawie nic z tych postanowień się nie spełniło, ale jak teraz sobie tak na nie patrzę, to naprawdę przesadziłam. Jakby na przykład moim postanowieniem było zdrowo się odżywiać, moim postanowieniem było ćwiczyć, ale to nie są takie, wiecie, sprecyzowane, małe rzeczy, które sprawią, że będziemy, wiecie, czuli się szczęśliwi, że będziemy czuli się lepiej. Teraz już wiem, że żeby spełniać swoje postanowienia noworoczne, trzeba je umieć dobrze skonstruować, czyli na przykład zamiast mieć szóstki z każdego przedmiotu na koniec klasy, to uczyć się systematycznie, codziennie po piętnaście minut. I ja, słuchajcie, w tym roku swoje cele już stworzyłam, co prawda one są jak na razie na moim telefonie, ale chcę przenieść je na papier, ponieważ to zawsze ułatwia mi sprawę. Poza tym wypowiedzenie moich celi na głos, tak jak tutaj na filmie, myślę, że sprawia, że trochę je sobie tak wymanifestuję. Jak je powiem, to one staną się rzeczywistością. Pamiętajcie, żeby cele tworzyć totalnie pod siebie i żeby nie sugerować się na przykład moimi. Ja mogę Was zainspirować, ale wiadomo, każdy musi stworzyć coś pod siebie, żeby czuć się po prostu dobrze z tym, co stworzył. Ja moje będę pisała w bullet journalu, który kupiłam milion lat świetlnych temu w Tigerze. On jest, słuchajcie, zaczęty od dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc szmat czasu już za nami, ale co prawda nie używałam go jakoś bardzo często, więc jakby dużo tutaj e, stron jest zapełnionych, ale no widzę też, jak zmienił się mój mindset przez ostatni lata. No ja tu, słuchajcie, już zrobiłam sobie jakby takie dwa tysiące dwudziesty drugi, już taką pierwszą afirmację sobie napisałam. I'm healthy, productive and I achieve my goals. Tutaj na razie są puste kartki, ale rozpiszmy sobie faktycznie na papierze teraz te cele. Podzieliłam je na parę kategorii. Pierwsza to jest social media, bo jednak to jest moja praca, to jest moje hobby i to potrzebuje osobnej kategorii. Druga to jest zdrowie. Tu chyba nie muszę nic tłumaczyć, po prostu jest to niezbędny element życia. Kolejna kategoria nazywa się prywatne, dlatego że są też cele, których nie chcę publikować w internecie, które potrzebne mi są do życia, ale są zbyt prywatne, żeby o nich mówić, dlatego nazywają się prywatne. I słuchajcie, to nie wszystko, ponieważ mam jeszcze jedną kategorię. Jest to kategoria miesięczna, czyli zapisałam tam rzeczy, które chcę robić każdego miesiąca. Jeżeli chodzi o resztę celi, to zobaczyliście tutaj to, co jakby mogliście zobaczyć, też jak to rozpisywałam, no a resztę zostawiam prywatnie dla siebie. Jeżeli cele na ten rok mamy ustalone, to teraz trzeba zacząć wdrażać je w życie i właśnie jednym z moich celi to jest ta manifestacja, o której bardzo zapominałam w poprzednim roku. I ja nie jestem najlepszą osobą, żeby opowiadać o manifestacji, są kanały, które się wręcz tylko tym zajmują. Wiem, że dla niektórych to brzmi dziwnie, ale ja manifestację rozumiem w ten sposób, że jest to taka troszeczkę wizualizacja i przyciąganie do siebie celi, które właśnie sobie rozpisaliśmy. I ja absolutnie nie rozumiem tego jako przyciąganie wszechświata, żeby zrobić te cele, bo dla mnie brzmi to nierealistycznie i nie do końca wierzę w takie rzeczy, ale manifestacja to dla mnie taka podświadoma przede wszystkim motywacja do robienia różnych rzeczy. To jest dla mnie takie trochę pisanie swojego pamiętnika, ale w czasie przyszłym. W czasie teraźniejszym, ale o rzeczach, które chcemy osiągnąć w przyszłości. Powiedzmy pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I piszemy sobie taką manifestację. Siedzę sobie właśnie w moim wymarzonym aucie w kolorze beżowym, który kupiłam na tej tej ulicy. Był to bardzo słoneczny dzień, przyszłam uśmiechnięta, dostałam kluczyki od właściciela, podpisałam umowę, wsiadłam, poczułam zapach nowej tapicerki i tak dalej, i tak dalej. Im bardziej jest to szczegółowe, tym myślę, że bardziej jest to realistyczne i to w pewnym sensie uświadamia nas, że nasz cel jest osiągalny. Trzeba, wiecie, robić takie malutkie, malutkie kroczki, aż w końcu na przykład kupimy to auto. Ważne jest, żeby jakby samodzielnie to wszystko interpretować i zachowywać przede wszystkim zdrowy rozsądek, no i przede wszystkim też wdzięczność za to, co mamy wokół siebie jest ważne, jeżeli chodzi o te takie spiritual things. Jak wiadomo, czysta głowa i nowy start to też czysta przestrzeń w pokoju. Ja na ten moment na przykład mam już piękną, zmienioną pościel, też na przykład moją toaletkę, która jest ze mną, wcześniej posprzątałam, natomiast w moim pokoju jest jeszcze dużo na przykład świątecznych dekoracji, które niekoniecznie kojarzą mi się z Nowym Rokiem i jakby święta już w mojej głowie były, minęły. Te święta, miejmy nadzieję, zakończyły ten taki bardziej negatywny okres w moim życiu i teraz będzie tylko lepiej, dlatego nie chcę, szczerze mówiąc, patrzeć na te świąteczne ozdoby, chcę je troszeczkę posprzątać, no ale do tego wiecie, zetrzeć wszystkie kurze, przede wszystkim dotrzeć do zakamarków, do których moja ścierka nie dotarła przez może i nawet rok.
Ale również przygotowanie sobie szafy. Słuchajcie, no moja szafa ubraniowa nie jest tylko szafą ubraniową. Jest ona miejscem, w którym ja składuję też inne rzeczy. Wszystkie takie moje pierdoły, ponieważ jest to jedyne większe miejsce do przechowywania rzeczy w moim pokoju i bardzo poręczne. Też na same ciuchy jest to za dużo miejsca, więc na ten moment jest tam wszystko i nic. Dlatego też zabieram się za takie czyszczenie tej przestrzeni i takie posprzątanie rzecz po rzeczy, zastanowienie się, czy jest mi to potrzebne na ten rok, czy czuję się dobrze z tą rzeczą. To, co noszę na przykład teraz, sprawia, że jestem szczęśliwa, czy chciałabym coś zmienić. Popatrzenie też sobie y, faktycznie na te ubrania, które teraz mamy, bo jak wiemy, zaczął się szał wyprzedażowy, żeby bez sensu też nie kupować rzeczy, które po prostu są nam już niepotrzebne, bo na przykład mamy takie rzeczy, ale umówmy się, teraz konsumpcjonizm jest na bardzo wysokim poziomie i często zapominamy w ogóle o ubraniach, które nosimy, które mamy w swojej szafie, więc warto spojrzeć na to tak zdroworozsądkowo i faktycznie wszystko dogłębnie przejrzeć, a przy okazji ładnie poukładać, żeby rano, wstając do szkoły lub pracy, móc sobie wybrać po prostu ładne outfity i dobrze nastawić się na ten dzień, a nie wiecie, łapać co pierwszy szafa wy... wyrzuci. <laughs> A teraz powróćmy troszeczkę do tej wizualizacji, o której Wam wcześniej mówiłam, ponieważ to jest według mnie bardzo ważne, żeby wierzyć w te swoje cele, wierzyć w te swoje postanowienia. I pomyślmy sobie, co trzymamy codziennie w ręce albo na co patrzymy codziennie, żeby faktycznie przypominać sobie o tych celach. No bingo, jest to telefon, jest to laptop, więc warto tworzyć sobie tak zwane vision boards i dla mnie jest to po prostu taka tapeta, wizualizacja moich celi, dopasowanie do siebie po prostu zdjęć z Pinteresta oczywiście, które jakby liczę, że będą faktycznie moją rzeczywistością w dwa tysiące dwudziestym drugim. Więc tak jak już powiedziałam, wchodzimy sobie na Pinterest i ogólnie te takie tablice, tapety można zrobić naprawdę w wielu aplikacjach, na przykład Canva, Google Slides, też można robić na telefonie, na przykład jakieś Onto i ja na przykład bardzo lubię tą aplikację. Niekoniecznie trzeba robić to na laptopie. To jest po prostu składanka zdjęć z Pinteresta, więc no myślę, że można to zrobić naprawdę w różnej formie. Ja w tamtym roku tak naprawdę moją vision board miałam troszeczkę zgapioną z Pinteresta, jakby już taką gotową, wzięłam z Pinteresta i wrzuciłam sobie na mój telefon. Nie było to dobre rozwiązanie, bo to nie były faktycznie rzeczy, które ja chciałam zrealizować, tylko estetycznie mi się to podobało. Natomiast w tym roku zrobiłam sobie taką tablicę z prawdziwego zdarzenia i faktycznie przesiadłam, zgrałam sobie na telefon wszystkie zdjęcia, które gdzieś tam chciałam, żeby się wydarzyły w moim prawdziwym życiu. No i potem je, wiecie, poskładałam i tą samą tapetę dałam na zablokowany ekran w MacBooku i w moim telefonie. Na ten moment jeszcze mam taką zwykłą, ale już niedługo się to zmieni. Ważne jest, aby właśnie te tablice były spersonalizowane, żebyście wy zrobili swoje, no bo taka, którą ja miałam na przykład w tamtym roku, nie miała dla mnie żadnego znaczenia, bo to nie były moje cele. Jak najbardziej możecie sobie tą tablicę teraz zescreenować i możecie sobie ją, wiecie, pobrać na swój telefon czy na swojego laptopa, ale nie wiem, czy jest w tym większy sens, skoro każdy ma inne cele. Poza tym sam proces twórczy jest naprawdę ciekawy, więc myślę, że możecie się tak pobawić, ale oczywiście udostępniam Wam również moją vision board.
Jak już jesteśmy w tej tematyce elektronicznej i zrobiliśmy swoją wymarzoną tapetę, wizualizację, to musimy również mieć ładnie ułożone aplikacje, estetyczny telefon i przede wszystkim troszeczkę go oczyścić, bo no nie ukrywajmy, spędzamy tutaj bardzo dużo czasu i fajnie jest mieć taką czystą przestrzeń, jeżeli chodzi o tą atmosferę na telefonie. Więc w ogóle pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić w tym momencie, nieważne czy chcemy mieć estetyczny telefon czy nie, to odobserwować wszystkie szkodliwe, toksyczne konta, osoby w internecie, które sprawiają, że czujemy się źle ze sobą. Może nawet nie są one toksyczne, ale po prostu w pewien sposób tak na nas wpływają, że czujemy się niewartościowi, albo uważamy, że ich życie jest tak idealne, że przy tym zaczynamy nie lubić naszego własnego. Girl, to jest ten czas, żebyś odobserwowała to konto albo te konta tych ludzi i po prostu zaczęła żyć swoim życiem. Fajnie też ten telefon jakby wyczyścić od zewnątrz. Może laptopa mniej, ale telefon kładziemy w różne miejsca, a potem przykładamy go do ucha z kimś rozmawiając. Jest to dosyć niehigieniczne, szczególnie jak zmagacie się z trądzikiem, czy nawet jak się nie zmagacie, warto mieć czystą przestrzeń, szczególnie tutaj ekranu. Usuńcie sobie niepotrzebne zdjęcia. Wiecie, ja też jestem na przykład osobą sentymentalną i ciężko mi się pozbyć niektórych zdjęć, ale czasami mamy serię zdjęć, które są totalnie niepotrzebne, albo zapisane śmieszne TikToki, które chcieliśmy wysłać znajomym i dawno to zrobiliśmy, powiedzmy pół roku temu, teraz nawet nie śmieszą i są nam niepotrzebne. Tego się pozbywamy, żeby mieć chociażby więcej przestrzeni na nowe wspomnienia. Usuńcie aplikacje, które są dla Was szkodliwe, przez to możecie zwiększyć sobie pamięć w telefonie albo po prostu usunąć te toksyczne źródła. Jeżeli na przykład za dużo piszecie ze znajomymi na Snapchacie i wysyłacie sobie za dużo snapów, albo po prostu czyjeś my story powoduje, że czujecie się z tym wszystkim źle i że ich życie jest takie fajne, a wasze nie, odinstalujcie tą aplikację. No hard feelings, weźcie i to usuńcie. Będzie wam się żyło lepiej. To samo jest z TikTokiem, bo nie wątpię, są tam fajne, wartościowe filmiki, czasem wręcz śmieszne i czasem takie, które mogą zmienić wasz pogląd na świat. Umówmy się, jest to najbardziej wciągająca aplikacja, którą macie na swoich telefonach, więc jeżeli jest ona dla was za bardzo uzależniająca i nie możecie się od niej oderwać, to nie ustawiajcie sobie timerów w telefonie na używanie jej, nie mówcie sobie po prostu, że piętnaście minut i z niej wychodzę, bo to nie zadziała. Umówmy się, to nie zadziała. Odinstalujcie ją totalnie i zobaczycie, że będzie żyło wam się lepiej. Jeżeli lubicie estetyczny feed, to możecie sobie po prostu stworzyć jakieś ładne widgety, czy zrobić po prostu sobie ładną organizację telefonu, natomiast ja nie jestem jakaś bardzo gadżeciarska, powiedzmy. Tutaj macie na przykład screen z mojego telefonu, jak ja mam to rozplanowane, ale możliwe, że to się zmieni. Na razie ja lubię taką prostotę i social media, wiecie, na jednej stronie, a na drugiej reszta. No i last but not least, utwórzcie sobie ładną, fajną, estetyczną, cudowną playlistę z piosenkami, które będą wam się kojarzyły właśnie z dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem. Ja na swoim Spotify'u, możecie tam mnie obserwować jak chcecie, robię takie playlisty I na przykład ja mam tak, że męczę jedną piosenkę albo jedną playlistę, powiedzmy miesiąc, potem mi się to nudzi i tworzę nową i to jest ta piosenka na dany miesiąc i powiedzmy mam po sześciu miesiącach kilka tych playlist, no i powracam sobie powiedzmy do tej z początku roku i mam taki wow, ale to był vibe, wiecie, wszystkie super szczęśliwe momenty przed oczami, co się działo w tym miesiącu, więc fajnie jak muzyka łączy się z jakimiś pozytywnymi myślami. Także playlista na dwa tysiące dwudziesty drugi rok to jest serio super rzecz i ja sama muszę ją zacząć tworzyć. To jest bardzo istotne, żeby o siebie dbać i żeby pamiętać, że pomimo całego tego szaleństwa, które się dzieje czasami, trzeba znaleźć czas dla siebie, może i odpuścić niektóre rzeczy, ale zrobić sobie tą maseczkę, zrobić sobie tą kąpiel, jeżeli ma się wannę, <laughs> czy po prostu poczytać książkę, odpocząć. Także ja postanowiłam, że też y, złapię parę chwil dla siebie, zrobię jakąś maseczkę, usiądę z książką, swoją drogą jest to biografia Harry'ego Stylesa. Nie jest to autobiografia, jakby nieoficjalna jest to książka, chyba. Proszę Was, pamiętajmy, że czas dla siebie jest istotny i tak jak ja miałam ten cel, żeby robić sobie jedną randkę ze sobą, to bardziej chodziło mi o wychodzenie z domu, ze swojej też strefy komfortu czasami, ale takie zwykłe czasem zrobienie sobie maseczki i puszczenie sobie serialu albo pamiętanie o tym, żeby się regularnie balsamować, sprawia, że czasami czujemy się zadbani, a jak czujemy się zadbani, zadbane, to jest nam o wiele lepiej po prostu siebie akceptować. Bo wygląd fizyczny też jest istotny. Już tutaj nie mówię o jakichś relacjach międzyludzkich, ale też mówię o relacjach ze samym sobą, bo jak patrzymy w lustro i się sobie podobamy, to od razu jest jakoś tak nam lepiej na duszy i chce się więcej. A teraz słuchajcie rzecz, do której nie mogłam się zabrać od miesięcy. Ten portfel dostałam na święta dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Równo rok temu dostałam ten portfel i jest on pusty. Nie dlatego, że po prostu nic tam nie ma być, ale nie miałam ochoty, nie miałam czasu, nie miałam samozaparcia, żeby po prostu przełożyć wszystko ze starego portfela do nowego. Ja jestem też zresztą osobą, która wszystko trzyma na moim telefonie, dosłownie wszystko, ale to chyba nie tylko ja, bo żyjemy w takich czasach, więc portfela często nawet ze sobą nie mam. Ale jest to taka rzecz, w której często trzymamy wszystkie karty i no i takie też trochę osobiste rzeczy, każdy jakiś chyba jeden portfel ma, ale jeżeli macie też coś takiego jak ja, do czego nie możecie się zmotywować rok, to początek roku jest dobrym czasem na to. W ciągu dnia, już teraz nie pamiętam, ale gdzieś czytałam o tym, ile dokładnie mamy myśli i jest to o wiele więcej niż się spodziewamy. Czasem o których chcemy faktycznie myśleć, czasem to są rzeczy, o których chcielibyśmy zapomnieć i czasem nawet nie wiemy, że o czymś myślimy, albo że o czymś marzymy, albo pewnie też sami siebie do końca nie znamy, a wyrzucenie słów na kartkę papieru jest wielkim ułatwieniem, bo jednak pisanie do siebie samej Jest takie terapeutyczne, wręcz uspokajające. Wiecie, czujemy się, jakbyśmy z kimś rozmawiali, bo zadajemy sami sobie pytania i na nie odpowiadamy. Rozumiemy też trochę swoje uczucia. Warto, żeby też właśnie być w tym w stu procentach szczerym, żeby nie odpowiadać na te pytania tak, a dobra, niech coś będzie napisane, tylko tak faktycznie przyłożyć się do tego i napisać sobie od A do Z to, co myślimy w danym momencie, choćby miałyby to być bzdury. Fajnie wrócić sobie wstecz na przykład o trzy cztery miesiące, zobaczyć, jak się zmieniliśmy, jak zmienił się nasz umysł, nasze podejście do różnych spraw, więc na przykład co jakiś czas warto sobie zadawać te same pytania, ale jednak non stop też je zmieniać. I dotrwaliście do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki nowy styl trochę mojego montowania, trochę mojego mówienia. I jednak zmiany nadchodzą i mam nadzieję, że zmiany też we mnie nadchodzą, bo przede wszystkim dzisiaj ja jestem jakaś taka mega szczęśliwa i bym teraz góry rozniosła, bo jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty pierwszy, szczególnie końcówka, listopad, grudzień, widzicie, co się dzieje? <laughs> Czemu ja mam łzy w oczach? No, tak jak wiecie, nie był to dobry okres, jakby jestem wdzięczna za lekcję, którą dostałam od życia, ale moje mental health nie było wtedy na dobrym poziomie i miejmy nadzieję, że teraz będzie lepiej, więc cieszę się, że chociażby w pierwszy dzień nowego roku ja czuję się świetnie. Ja czuję się, jakbym zaczynała nowy rozdział w moim życiu. Nie chcę już się rozgadywać i tak wystarczająco ten materiał jest długi, także chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, podziękować za ponad dwadzieścia tysięcy osób, które ze mną było. Możliwe, że nie wszyscy, możliwe, że część z tych osób w ogóle nie zobaczyła mojego filmu, żadnego. Na pewno oglądały też moje filmy osoby, które mnie nie subskrybują. Swoją drogą zapraszam. <laughs> Ale tak, dziękuję każdemu, kto był, dziękuję każdemu, kto wspierał, kto komentował. Serio, czytanie komentarzy od Was to jest najlepsze, co może być, taki miód na moje serducho, więc jeżeli macie cokolwiek do powiedzenia, albo jeżeli nic nie macie do powiedzenia, to zostawcie komentarz, bo to naprawdę daje takiego kopa. No uwielbiam Was, mam najlepszych widzów na świecie. Ale dobrze, nie zanudzam Was, idźcie i spędźcie produktywnie resztę część dnia. Przesyłam Wam ogromne buziaki, szczęśliwego nowego roku, spełniajcie swoje cele, rozwijajcie się. I tak zapraszam Was do kolejnego filmu, który mam nadzieję, że będzie niedługo, ponieważ od dzisiaj jestem regularna na tym kanale. Buziaki, pa! Chociaż pożegnanie się nie zmienia.